Witam w Retro Gaming kropka P L. Ja jestem Seba Dragon, a dziś zrecenzuję dla was grę Scooby-Doo i Strachy na Lachy z dwa tysiące pierwszego roku. Scooby-Doo to chyba jeden z najpopularniejszych psiaków w pop kulturze. Serial animowany Scooby-Doo został stworzony przez studio Hanna-Barbera. Dzisiaj prawa do Scoobiego ma Warner Bros. Jest nieprzerwalnie emitowany od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego po dziś dzień i w większości wam nie starczyłoby życia, zaczynając oglądania wszystkich odcinków Scoobiego i jego paczki. Scooby-Doo oczywiście nie jest sam bohaterem serialu. Bohaterów mamy kilku, zaczynając od najważniejszych w grupie. Scooby-Doo, strachliwy, lecz zabawny psiak, który jest maskotką serialu i czasami zachęcony Scooby chrupkami nabiera na moment odwagi i jest strasznym obżartuchem, większym nawet od Kudłatego. Kudłaty, drugi najważniejszy bohater obok Scoobiego. On z kolei też jest zabawną postacią, oczywiście tak jak Scooby, jest straszliwym obżartuchem. I tak jak Scooby, za żarełko budzi w nim się odwaga, ale to tylko na moment, póki nie zobaczy ducha, czy też potwora. Velma jest mózgiem naszej detektywistycznej paczki i bez niej wątpię, żeby nasza paczka jakąkolwiek rozwiązała sprawę lub zagadkę. Fred, przywódca ekipy, też potrafi pogłówkować, ale daleko mu do intelektu Velmy. I najmniej przydatna w ekipie Daphne jest dziewczyną Freda, chociaż nie oglądam serialu teraz i widać, że się dużo mogło w nim pozmieniać. Raz na jakiś czas też potrafi wpaść na coś przełomowego w danej sprawie, ale zdarza się to rzadziej niż w przypadku nawet Freda. Ta grupa wścibskich dzieciaków zajmuje się sprawami nawiedzeń różnych duchów i potworów. Ich zadaniem jest zgadnięcie, kto jest danym duchem lub potworem, bo większość tych maszkar to przebrani ludzie, którzy coś przeskrobali. Ekipa Scoobiego, nie ukrywajmy, to bogate dzieciaki, więc rozwiązują sprawę na całym świecie, ale wystarczy o serialu. Studio odpowiedzialne za stworzenie gry to The Learning Company. Swoją siedzibę mają w Kalifornii i głównie zajmują się tworzeniem programów edukacyjnych. Przed Scoobym, Strachy na Lachy mieli jedną stworzoną grę, więc nie mieli zbyt dużego doświadczenia w tej kwestii.
Fabuła. Nasi bohaterowie są w Nowej Szkocji. Podróżując samochodem, docierają do zamku. W zamku słyszymy jakby płacz pewnej osoby. Po zwiedzaniu zamku spotykamy właścicielkę tego zamku, Jane McHaggis, która mówi nam, że porwano jej siostrzenicę, Bernice. Została porwana przez, jak ona twierdzi, ducha czarnego rycerza, który często jest widziany z towarzyszącym mu smokiem. Fred, usłyszawszy, co powiedziała Jane, postanawia z naszą paczką rozwiązać tą sprawę. I to główny trzon fabuły. Później zwiedzamy zamek i próbujemy rozwiązać zagadkę porwania Bernice. Oczywiście, zwiedzając dość obszerny zamek i jego okolice, fabuła nie jest fenomenalna, nawet powiem jest marna, ale że Scooby-Doo Strachy na Lachy to w większości gra dla dzieciaków, fabuła nie musiała być rozwinięta. Grafika. Tak jak serial animowany, mamy tutaj grafikę dwa D. Trochę odstaje jakościowo od animowanego serialu, nie widać tego, jak przemieszczamy się po zamku, ale kiedy dochodzi do animacji, widać dość spory spadek jakościowy. I daleko wtedy mu do jakości serialowej, ale nie odstaje jakościowo od innych gier przygodowych z dwa tysiące pierwszego roku. Świat gry. Świat gry jest podzielony na lokacje. Jest ich dość sporo, więc będziecie musieli dość dobrze zapamiętać układ zamku i gdzie znajdują się dane pomieszczenia, bo nie przypominam sobie w grze mapy, które by nam ułatwiała przemieszczanie po zamku. Oczywiście, jak chcecie odblokować nowe lokacje, musicie stopniowo odblokowywać skrypty, które odblokowują dalsze części zamku. Inwentarz i mechanika rozgrywki. Scooby-Doo to gra point and click. Nasze postacie nie będą się poruszać po danej lokacji, w której się znajdą, jak i w innych grach przygodowych. Będą stać w miejscu. Jak przeniesiemy się do danej lokacji, jedynie reagują, kiedy naduszamy interaktywne elementy, którą ikonką jest łapka Scoobiego, którą wchodzimy w interakcję z otoczeniem. Inwentarz jest strasznie prosty. Nie możemy za dużo przedmiotów mieć w inwentarzu, cztery zresztą, nie będzie wam więcej potrzebnych w inwentarzu, bo po rozwiązaniu zagadki przedmioty znikają z inwentarza i zastępujemy później je znalezionymi nowymi. Także w inwentarzu możemy wejść w ikonkę obrazu poszukiwany, który pokazuje nam podejrzanych w sprawie. Także obok mamy ikonkę Scooby chrupków, które zdobywamy w minigierkach i bez odpowiedniej ilości Scooby chrupków Scooby nie chce wejść czasami do danej lokacji. Obok ikonki chrupków mamy ikonkę Scrappy'ego z pytajnikiem. Kiedy nadusimy na tą ikonkę, możemy ją nakierować na interaktywne elementy otoczenia i Scrappy nam mówi, co to za elementy.
albo gdzie prowadzi dana droga. Łączenie przedmiotów mamy z inwentarza na otoczenie. Zagadki i minigierki. W grze mamy trzy poziomy trudności. Od najmłodszych graczy do starszych. Głównie te poziomy sprawiają, że niektóre zagadki są trudniejsze do rozwiązania, jak i trudniejsze minigierki do przejścia. Zagadki nie są trudne, ale na trudniejszych poziomach mogą trochę wnerwiać, zwłaszcza późniejsze minigierki. Dubbing. W polskiej wersji mamy tych samych aktorów głosowych, którzy dawali głosy do serialu animowanego, więc dubbing jest najwyższych lotów, zwłaszcza że słyszymy znajome serialowe głosy. Scooby-Doo Strachy na Lachy to gra przygodowo-familijna, która głównie jest skierowana dla najmłodszych, ale dzięki poziomom trudności mogą w nią zagrać także starsi gracze. Dla fanów przygodówek i dla fanów przygód Scoobiego wyszło kilka podobnych gierek z tego studia. I może w przyszłości doczekacie się kolejnych recenzji z gier Scoobiego. I to by było na tyle z recenzji i do zobaczenia i do usłyszenia.
Do zobaczenia!